No dzień dobry wszystkim, jest godzina dziewiąta, dziewiąta piętnaście. Tu się wcześniej w ogóle, że tak powiem, nie wstaje, bo dopiero słoneczko ósma trzydzieści wstaje. Pokażę Wam dzisiaj taki przeciętny nasz dzień. No dzisiaj bez Agnieszki, bo ona jeszcze przygotowuje Wam film na TikToka. No tu zobaczcie, nasze autko stoi, namiocik, nasza przyczepka. Ja idę na spacerek ze Sieną. Dużo jest domków, yy, takich glampingów, jest jedna cała alejka. Wszystko jest fajnie ustrojone. Tutaj jest wjazd do kempingu, już wszystko jest oświetlone na, na święta Bożego Narodzenia. No temperatura dzisiaj to tak około w nocy dziewięć dziesięć stopni. Teraz jest jedenaście, ale uwierzcie mi, odczuwalna to jest jakieś czternaście piętnaście. No teraz przechodzimy takimi kładkami, bo tam jest rzeka za tymi takimi chaszczami. Tu widzicie, są takie tamy, które powodują zamknięcie tych kanałów. Jak się je zamknie, to one nawadniają okoliczne pola. Wczoraj jechaliśmy, to widzieliśmy, jak to się odbywa. Naprawdę wszystkie te pola były w wodzie. Ta woda po prostu między tymi bruzdami się rozlała. No i nawadnia tą roślinność, która tam jest. No fajny pomysł. Nie wiem, czy tylko tutaj. I tu mamy następny mostek, potem mostek na drugiej stronie kanału. Bo czasami chodzimy na spacerek właśnie drugą stroną kanału nad rzeką. Pokażę Wam. O, zobaczcie. Z drugiej strony kanału tego tutaj jest rzeka. Tych kanałów tu jest dużo. Ten jest główny, z drugiej strony jest jeszcze taki jeden. I my czasami idziemy w prawo z kempingu, tam jest nasz kemping. I wracamy tędy i potem idziemy tędy. Dzisiaj pokażemy Wam morze. Można również iść tam. Sami widzicie, ile wędkarzy. Dużo wędkarzy, naprawdę dużo. No i przechodzimy przez następną kładkę. Tu jest znowu następny kanał. Też tutaj panowie łowią ryby. I teraz pokażę Wam jeszcze, jak się ze Sieną bawimy po drodze. Siena, aport, noga.
Brawo. Tu Siena zadowolona. Musi dostać taką, taki smakołek z takiego, smakołyczek z takiego tajemniczego pudełka, w którym się nigdy nie rozstaje. No, trochę zobaczymy. Siena w ogóle lubi chodzić po piasku, żeby trochę rozruszać nogi, to zawsze z nią wychodzimy. Są tu też zwierzęta, ale nie jakieś groźne. Zwykłe króliki czy zające. I tu jest takie nasze miejsce. No a tak wyglądają z góry te wydmy. Bardzo ładnie. Któryś dzień pójdziemy samymi wydmami, wam pokażemy. No i dochodzimy do morza. W zasadzie do kładki do morza. Można iść tamtędy, wejść do plaży. My częściej chodzimy tutaj kładkami. Kładki się rozdzielają. Jedna idzie w lewo, druga w prawo. Oczywiście jak w Hiszpanii w większości jest zakaz chodzenia z psami. Ta plaża zresztą jest dla nudystów, ale jest poza sezonem. Inni właściciele piesków też tędy chodzą. Więc my z Agnieszką <clears throat> też tędy chodzimy na spacery, tym bardziej, że nasz piesek raczej załatwia się już na kempingu, który zresztą toleruje psy, ale nie jest przyjazny psom. Tak, i spacerując sobie tym pomościkiem dochodzimy do plaży. Jak widać, pięknej plaży. I raz dziennie rano albo idziemy nad rzekę, albo idziemy nad morze. I jak taki ranny, że tak powiem, spacerek sobie zrobicie z takimi ćwiczenkami, trochę czasami z nią przebiegnę, się powygłupiam i nałapię tej witaminy D z samego rana, to mam taki power do całego dnia, nie tak jak w Polsce w tym czasie, <laughs> kiedy się męczyłem tylko i, i po prostu nic mi się nie chciało. Także zachęcam do wyjeżdżania.
Do ciepłych krajów w sezon zimowy kto może, kto pracuje online, kto jest na emeryturze lub ma więcej czasu. No jak można tutaj nie cieszyć się z takiego życia? Siena, aport. Brawo! No i jak widzicie, te pomościki potem idą obok siebie i potem się łączą. Można również tam obejść jeszcze tamtędy. Tereny są przepiękne, zachęcam do okolic miejscowości Guardamar del Segura. Widzicie, tu są różne rodzaje willi. Pewnie do różnych firm należą, jedne niebieskie, jedne brązowe. No teraz jest wszystko pełne, bo Hiszpanie mają cztery dni wolnego. No jak mówiłem, te tabliczki. Tu zakaz psów, tu zakaz psów. Praktycznie ten pies nie może nigdzie chodzić oprócz twojej działki i tej drogi. No jesteśmy po śniadanku. Wprawdzie nie jest to niedziela, bo nie zdążyłem dograć wtedy, no ale jak codziennie to samo, czyli jesteśmy po spacerku z pieskiem, nad morzem byliśmy dzisiaj, siedzimy sobie tutaj, o, Agnieszka sobie siedzi. Jesteśmy po śniadanku. Dzisiaj mamy taki organizacyjny dzień.
Czyli sprzątanie, pranie. Czyli tak jak u nas w każdej polskiej sobocie.
Tak.
Czyli posprzątanie przyczepy, posprzątanie dookoła, wypranie prania, przygotowanie do następnego tygodnia. A robi się to najlepiej w poniedziałek, dlatego że dużo ludzi wyjeżdża.
Dobrze.
I jeżeli chodzi o pralki, to są wtedy bardziej dostępne, bo są w każdej z łazienek są po dwie pralki i suszarka, więc, więc jest wtedy łatwiej się, że tak powiem, dostać do kolejki.
Tak.
Odkurzanie, wycieranie, wycieranie kurzów, przebieranie pościeli, przebieranie poszewek na, na jaśkach, ogólnie sprzątanie.
No i takie większe pranie, czyli to tam.
No i tak, no i pranie jak się nam uzbiera, no to wtedy robimy większe pranie i idziemy sprzątać.
A powiedz widzom, ile to nas kosztuje, tak?
Pranie, pranie kosztuje trzy pięćdziesiąt bez detergentu, cztery euro z detergentem i, i trzy, i trzy euro kosztuje suszenie. Ale to są na tyle duże pralki bębnowe, że one są bodajże chyba Nie wiem, czy jedenastokilowe, czy czternastokilowe, ale bardzo duże. Także spokojnie du-, duże pranie się zmieści, przepraszam, do jednej pralki. To jest taki raz większy bęben niż u nas pralka.
Tak. Jeśli chodzi o organizacyjnie, jak to mamy, no to przyczepę widzieliście, natomiast tu jesteśmy w takim namiociku. I w namiociku mamy, o, miejsce do siedzenia i jedzenia. No to my tu jemy praktycznie codziennie. Mamy do tego jeszcze dwa dodatkowe krzesełka, które sobie możemy wziąć, bo one się składają też takie parasolkę, możemy wziąć gdzieś na plażę. Yy, mamy takie z Bluetootha głośnik, sobie możemy grać muzykę. Tu mamy szafkę na buty, wszystkie buty mamy schowane. Przepraszam. Mamy podłączoną tutaj oświetlenie, że wieczorami sobie siedzimy. To mamy podłączone z przyczepy. I stolik organizacyjny, czyli pyk, rzeczy do mycia. Nie mamy tu zmywarki, ale jest na kempingu. Każdy może skorzystać. Ja myję sobie ręczne, po, pogadam sobie tam z kimś. Tu mamy suszak na pranie taki malutki, bo większość po prostu rzeczy używamy w yy, po prostu susząc w suszarce bębnowej. Dwa rowereczki, bagażnik na rower, kije i wiadomo, rzeczy takie potrzebne do ten. No i tak wygląda ten nasz kawałek działeczki, czyli ogródka.
A wracając jeszcze do świątecznych i cotygodniowych porządków, no to e, i właśnie świąt, no to mogę Wam pokazać, że już też powolutku mamy jakieś świąteczne ozdoby w przyczepie. Niewiele, bo niewiele, bo tu się też niewiele jakby zmieści, ale jakoś, jakoś zawsze to troszeczkę wygląda bardziej świątecznie, bardziej klimatycznie. I tak sobie tu właśnie mieszkamy. E, na noc rozkładamy te dwie kanapy w jedno łóżko. E, mamy, no tym razem wzięliśmy Thermomixa na wyjazd, bo mamy zamiar spędzić święta z rodziną, więc przy okazji dużo nam pomoże w przygotowaniu, bo rodzinka do nas przyjeżdża. Mamy też ekspres, żebyśmy mogli skorzystać z niego. No tu jak już chyba kiedyś Wam pokazywaliśmy, tu mamy taką łazieneczkę pełnowymiarową, a w łazience pod prysznicem kryje się materac. No bo niestety w tych łóżkach, które są rozkładane, ten materac jest łączony i zawsze się wtedy ciężko śpi. Więc kupiliśmy sobie taki grubszy toper i śpimy na tym toperze, co jest super sprawą, bo materac jest tak wygodny wtedy jak u nas w domu. A w sumie zwinięcie go to zajmuje nam pięć minut, więc to nie jest żaden problem. A zawsze się przyjemniej i łatwiej śpi. No to tyle, jeżeli chodzi o przyczepę.
Korzystając, że dzisiaj robię pranie, to Wam przy okazji pokażę, jak wyglądają tutaj pralki na kempingu. To są tak duże pralki, jak tutaj wygląda. Ta jedna pierwsza jest bez detergentu i ona kosztuje trzy pięćdziesiąt. Ta jest z detergentem, kosztuje cztery. A tutaj mamy suszarkę i ona kosztuje trzy. Można też skorzystać z deski do prasowania. Tu są takie zmywalnie, gdzie można sobie przeprać rzeczy. Ja się zabieram za wyciąganie prania. No oczywiście skleroza nie boli. Zabrakło mi kasy. Musiałam się wrócić, żeby dołożyć do suszarki. Więc jeszcze raz. O, zobaczymy. Dwa. Aha, dobra, nie mogę tak wrzucić. Więc o, teraz mamy tak na suszenie średnie i załączamy suszenie. Wyjdę z wami i nie wiem, czy wam Piotrek pokazywał, ale tu są bardzo ładne domki. Gdyby ktoś miał ochotę przyjechać nie tylko na przyczepą, kamperem, to są bardzo ładne domki do wynajęcia. Różnej wielkości, z tego co się orientowałam, ale bardzo ładne. Bardzo fajne miejsce. Zielone. Tam na wprost zresztą też teraz cały czas przycinają tutaj drzewka. A takimi ścieżkami się przechodzi dalej. Tak to mniej więcej wygląda. Także dzisiaj jest ładna pogoda, więc wszyscy się zbierają i jadą na rower. Być może też się wybierzemy. Chociaż ja mam dużo pracy przy stronie internetowej, no ale jutro ma ponoć padać, więc nadrobię. Tu jak widzicie dosyć duże działki na takie bardzo duże konkordy. Także pięknie. Tu troszeczkę mniejsze. O, tu proszę, widzicie, że jest na tyle ciepło, że pan tutaj w gatkach sobie paraduje. A tu wchodzimy do takiej części, e, które są takie domki glampingowe. Ale zobaczymy, bo tu jakiś jest jeden specjalnie przygotowany, więc dlatego też specjalnie tu idę, żeby zobaczyć, o co chodzi.
Proszę, proszę. Tu jeszcze będą chyba dekorować. Nie wiem, czy to będzie domek Świętego Mikołaja. Nie mam pojęcia. Ale w każdym razie to bardzo też jest fajne miejsce. Bardzo fajne te domki glampingowe. No jedyny minus tego, że niestety, ale nie można tutaj być z pieskiem. Na tej części przynajmniej. Zresztą tak jak Piotrek mówił, tutaj tych ograniczeń troszkę z psami jest. Oczywiście nie wszyscy je przestrzegają, ale no dużo znaków. Nie wolno z psem, pies nie może sikać. No nie ma się co dziwić, bo też dużo tutaj jest sztucznej trawy. Więc dlatego też to tak wygląda. No i teraz już dochodzimy do naszego autka. Chciałam wam jeszcze pokazać, co tu kemping robi z facetem. Jak, jak miło. Jaka miła odmiana po prostu. Proszę bardzo. Może się nie kapnie, że go filmujemy. No ślicznie, kochanie, ślicznie, bardzo ładnie.
Czemu nagrywa?
Niech widzowie widzą, jak to pięknie pracujesz. No, no i bardzo dobrze, no. Obowiązkami się trzeba dzielić. No i tak dzisiaj jemy sobie takie późne śniadanko w Hiszpanii, ale na zewnątrz. Słoneczko świeci, cieszą się psy i dorośli też. Wprawdzie w bluzach, ale co tam, przynajmniej w słoneczku.
Yy, no tutaj jest kemping. Stamtąd wyszliśmy. Zawsze nad morze idziemy tamtą drogą, a dzisiaj idziemy tędy. Przejdziemy na drugą stronę tego kanału, dojdziemy pobliże, czy naprzeciwko latarni morskiej. I taki dzisiaj spacerek dla tych, którzy kiedyś będą w okolicy.
Ruszamy.
Tak. No i doszliśmy do tego skrzyżowanka, widzicie stamtąd. Po drodze sobie obserwujcie sobie te kanały, o którym już kiedyś tam wspominałem, które nawadniają te pola wokół. Zobaczcie, tu jest taka wieżyczka odrestaurowana, wygląda jak baszta. No to tędy jedzie się na te trasy rowerowe wszystkie.
Patrz.
A tu zobaczcie, ile ptaków. No i rzeka się nazywa e, Segura, tak? I, no i płynie do morza, czy tam. W tamtą stronę. I my, i my idziemy w tą stronę. A miejscowość Guardamar de Segura jest po drugiej stronie, czyli tędy, gdzie y, będziecie na filmie widzieć naszą wycieczkę rowerową, to tamtędy dojedziemy do portu, potem objedziemy miejscowość. Idąc wzdłuż rzeki, jak widzicie, rzeka zatacza łuk w prawą stronę morza. I tam jest taki cypel, my do tego cypla sobie dojdziemy. Na te spacery chodzimy codziennie, tak, tylko różne miejsca, nie?
Tak, no raz nad morze, raz tędy.
Siena jak zwykle zabawa. Tak jest na każdej wycieczce. Zobaczcie, następny do startu. Pięknie, tak majestatycznie. No i tak to wygląda ten spacer, że cały czas się oglądamy za czymś fajnym.
Siena.
Super. No i jak w każdym domu, to trzeba coś zjeść na obiadek. U nas też trzeba coś zjeść na obiadek. Dzisiaj będziemy gotować tradycyjną zupę czosnkową hiszpańską. No i pokażemy Wam, co nam wyszło. Taka zupka. O, z chlebusiem i z jajuszkiem w środku. No, powiem Wam, że jest to pyszne. I pokażę Wam jeszcze, jak Siena sobie tutaj u nas leży i patrzy przez okno.
Już naprawdę już nie ma co.
Tak się zrobiło deszczowo. Jutro znowu ma być cieplutko. Więc my dzisiaj ciągle pracujemy. No i jeszcze tak koniec naszego dnia, bo pewnie pytacie, jak ten dzień czasami spędzamy wieczorami. No wieczorami to jak zwykle w każdym domu. Po lampce wina. Yy, Siena, jak widzicie, jest zadowolona. No śpi, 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 to tylko film. No, no ona jest zadowolona. I dzisiaj, no do wina wiadomo, no więc mamy takie oliwki. Nie wiem, po ile były.
Ja już też nie pamiętam.
No i takie serki.
No i a propos wieczoru, dzisiaj właśnie zaraz ogram mojego męża jak zwykle. W grę, w grę Sen, którą zresztą bardzo polecamy i pozdrawiamy, i pozdrawiamy naszych yy, przyjaciół i rodzinkę, z którymi bardzo często grywamy w domu, bo to jest gra, którą można grać w dwie osoby i w więcej osób.
No właśnie. Pokaż. Pokaż oponkę. Bliżej proszę.
Ona jest bodajże do pięciu osób, albo można grać parami. Także bardzo fajna na, na wieczory. No i będziemy próbować tego, tej naszej deski serów chorizo i oliwek hiszpańskich. I tak się kończy nasz dzisiejszy dzień.
Tu Wam y, pokażę, jak jest przygotowany do świąt. O, zobaczcie. Tu też oświetlone. Zobaczcie. No. Padnie, nie Agnieszka? Tak. Którą alejką byśmy nie szli? Może tędy pójdziemy, nie?
Mhm.
Zobaczcie, pooświetlone. Pooświetlane. Naprawdę, tu już czuć święta. No ładnie, ładnie. Tu już czuć święta. Idziemy dalej. Tu też widzicie takie fajne. Poświetlane. A teraz powiedz widzom, co będziemy robić.
Idziemy spać. Dobranoc.
Kontynuując nasz film, to chciałem powiedzieć, że potem w zależności na co mamy ochotę, czy pracować, czy to...
Myślałam, że to co innego będzie. No dobra, okej.
No bo my właśnie nagrywamy film o dojeździe, który później zobaczycie. A ja chciałem jeszcze dodać, że po takim śniadanku czy kawusi, bo już jesteśmy po kawusi, po całym tym sprzątanku, w zależności i po prostu co akurat w danym dniu robimy, to albo idziemy gdzieś na rower jedziemy, albo jedziemy wam pokazać jakieś miasteczko i samemu też zobaczyć, albo jedziemy gdzieś do jakiegoś parku. Czasem normalnie tylko leżymy, no, w słoneczku, bo też trzeba czasami odpocząć.